Jest. Powiem wam, że w rzeczywistości jest znacznie większy niż na kamerze. Z 2 metry na pewno ma. Jak nic. Nie bój się, łosiu, nie zrobimy ci nic. Nie wiem, co teraz zrobić. Tam dalej ma bagna, jak pójdzie na lewo. A powiem wam teraz, ludziska, trochę przypływ adrenaliny jest. A Sofii mówiła, że tutaj nie ma zwierzaków. Dobra. Nie chcę, żeby poczuł się zagrożony, wiecie, bo to bez sensu jest. Chyba sobie pójdzie. Coś czuję w powietrzu. <laughs> Co chwilę zerka. Ale jak widzę takie dwa zielone, wielkie oczka, nie? No taką parę oczu, to ja wiem od razu, że to jest łosiu. Nie chcę go gonić, kurczę. Niech sobie spokojnie odejdzie, żeby nie czuł się zagrożony. Fajne, fajne zwierzę, ludzie. O, my się ruszamy, to on też się rusza. Fajna sprawa. Dobra.